Był to kolejny dzień, w którym wysłali nas tym razem do więzienia. Jedziemy odwiedzić więźniów, którzy nie mieli okazji przeżyć tego nieszczęśliwego pobytu. Nie w tą stronę patrzę, w tą. A jest Sizero, Ruda i Paulinka.
Hello?
Cześć.
Jest nagroda pocieszenia, można dalej wyrywać drzwi z futryn.
Ale to za mało. Nie można uciekać. Jest mi bardzo przykro.
Gen- generalnie
Się nie udało w końcu uciec przez szafkę na tamtym.
zapraszam na streamy w tygodniu.
Nie.
Teraz sobie przechodzimy G T A San Andreas.
A właśnie, dlaczego gracie w G T A beze mnie?
Ale ja gram w San Andreas.
No ja też.
Ruda.
Ale ja robię, ale ja przechodzę fabułę.
Ale Ruda też.
Nie.
To czemu na live'ach nie siedzisz, co?
A dzisiaj nie umiałam.
No to jutro umiej.
Wiem, mówiłem mu to.
<clears throat> Bo mnie nie było. Mówiłam.
A dzisiaj, a dzisiaj będziesz umiała? Znaczy jutro?
Tak.
Dzisiaj, jutro, nie wiem kiedy ten odcinek wlatuje. Generalnie chodzi o wtorek drugiego stycznia. To było drugiego lutego, sorry.
<laughs> Co?
Drugi stycznia, kurde, za rok. Ta, za rok live'a zrobi.
Cofiemy się do tyłu.
Nie. Ale cieszę się z...
Ej, wziął ktoś kadzidło? Nie wziął nikt kadzidła.
Nie. Ale generalnie fajnie, że się zbieracie na tych live'ach.
Dobra, po kadzidło.
Jest te parę duszyczek.
Dzięki.
Teraz łyk czarnej wody.
<clears throat>
Gdzie środek ten? Eee...
Nie wzięłam kadzidła, wzięłam pipałkę.
Dobra, to ja wezmę.
I radio. Ja, wiesz, mam stały zestaw, nie? Jak wychodzę, wchodzę.
Ja mam upałkę.
Pipałka i gadałka. Wkurzają mnie te dźwięki tej, tej e, siatki.
A no.
Generalnie zajrzyjcie też do opisu, macie tam zaproszenie do Discorda, na którym nagrywamy całymi dnie, w sumie siedzimy, gadamy sobie.
Ej, nie mów tak, bo wychodzimy na nierobów.
Cały dnie.
<laughs>
No właśnie.
Wiesz jak to jest, nie?
Sie- siedzimy wtedy, kiedy mamy czas, a że czasu mamy dużo.
Dobra, ja już biorę upałkę, jeden.
Hajs z YouTube'ów się zgadza.
Zapraszam was do mojego więzienia.
<laughs> Tylko nie u nas.
Sizero, ja idę z tobą, pamiętaj.
Dobrze.
A ja idę na górę.
<laughs> Paulina już wchodzi.
A ja idę, jak wejdę, to idę na prawo. Nie wiem gdzie to jest.
To my idziemy na lewo.
Ej, ale jeszcze się nie rozgrzało.
No, w sumie można jeszcze poczekać. Chodź, wracamy. Jednak wychodzimy.
<laughs> Wróciliśmy.
Pomyłka. To nie tutaj. Złe więzienie.
To nie te więzienie, Paulina. Czemu nie
Ona jest za
O.
zamknięte?
tobą.
Aha. <laughs> No.
No jak widzicie, cały asortyment tutaj jest.
Czekaj. Trzeba postawić czujnik ruchu.
Ej, sprawdzę, czy nie jesteś duchem, Marcin.
O, naprawili. Nie można postawić na, na tym, na zewnątrz.
No chciałam No.
Nie wolno postawić na zewnątrz. Co to za drzwi wyrywanie?
Nie wiem, ja chciałam sprawdzić, czy on jest duchem, a uciekł.
Zobacz, jak wylatują.
Odejdźcie, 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 ja jej otworzę.
A to z tyłu je złap, z tyłu je złap. Tak bardziej z tyłu stań.
Ja wiem, jak je złapać.
Puść się już, jest okej.
No.
Idealne wejście.
Włamaliśmy się generalnie, bo zapomnieli dać nam kluczy, żeby do niego wejść.
Ej, już się rozgrzało.
Tak, Marcin, jeszcze chwilę, bo zanim wiesz, tak na pewno, żeby było rozgrzane.
Niech się lepiej rozgrzeje, bo będzie tak jak ostatnio, że mieliśmy hunta za huntem, a ducha nie mieliśmy.
Serio? Mieliście coś takiego?
No.
Mhm. Często tak w sumie jest, jak się nie znajdzie przez długi czas.
Hunt za huntem. A, a ducha nie wiemy i przez to się zawsze boimy, że wyjdziemy do jego hunt roomu i będzie
Ale tu jest dwanaście stopni już na wejściu, jedenaście.
Dobrze, to w sumie powoli można chodzić.
A ja mam wrażenie, że to jest tutaj, dziesięć stopni jest.
Nie, to jest dalej, dalej dosyć dużo. One zazwyczaj
Nie, bo
Ej,
w sumie
wszędzie indziej mam więcej.
mi gdzieś trzy pokazało.
czternaście mam na korytarzu.
A.
Ile? Paulina, dobrze.
Trzy gdzieś miałam.
No to gdzieś u Pauliny.
A tu dopiero weszłam, bo chciałam iść na
A
O, cztery?
górę.
Czy to jest ten pokoik? Nie, gdzieś mi tu złapało cztery.
gdzieś się drzwiami bawi.
A tu gdzieś, no właśnie.
Tak, yy, czy to jest ten mały pokoik? Tak, to jest ten mały pokoik.
No.
Tak.
Ten tu, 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 tu.
Tak, bo
No to łatwiutko z lamusem z
Tutaj, no.
Trójeczka.
Wąchocka.
Coś tak czułam, bo mi podłapało trójkę.
O.
Ale chodzi.
Dziękuję. Dla Rudej kawa. Nara! <laughs> Ruda ma kawę.
Ej, ale... Ale spójrzcie na plus, że nie trzeba daleko chodzić.
No.
Ghost, are you here?
Postawię sobie kawę na śmietniku i ona ma tu leżeć.
Ghost, how old are you? Say something, are you here? Ghost, how old are you?
Ej. Generalnie coś się zbugowało, bo jak świecicie, to latarka się pokazuje w podłodze.
Ghost, say something. Are you here? Spirit Box.
O.
Ewidentnie jest here.
Nie wiem. <laughs> A w sumie nie wiem, po co tą drugą kamerę przyniosłam.
O.
Wiem, ruszył, ruszył drzwiami akurat wtedy, gdy ja ruszyłem drzwiami.
Co mi pytasz?
Yy, czyli co jest? Yy, Spirit Box.
Tylko Spirit Box póki co.
To jest moja ufałka.
Przepraszam, ale ciebie tu nie było, gdy ją podniosłem. Dlatego ją wziąłem.
Aha.
Proszę, oddaję. Oj, znowu, sprawdź teraz ty.
Teraz. Dobrze. Sprawdzę i będę.
Czekaj, nie ruszaj, zrobię zdjęcie. Bo chcę interakcję. Dobra. No aha, nawet interakcji nie zrobiło. Ale, ale skamerskie.
Nie, nie ma nic. Czysto. Czysto jak łza.
Czysto. No i teraz sprawdź.
Znowu rusza tymi drzwiami.
Czekaj, interakcja? Dobra, zaliczył interakcję.
Ale tam się buguje na tej podłodze.
Ale czysto.
No czyste drzwi, jakby nie było Sizero. Ktoś tu był, czyścił drzwi.
Czyste. Czyścił, kurde. A to może duch, co czyści drzwi?
Albo w rękawiczkach. Albo w rękawiczkach.
Tak, duch, duch w rękawiczkach, masz rację. No i znowu, znowu rusza drzwiami.
Idę sprawdzić.
Duch, fe, fe, fetysz drzwi.
A motion sensor już zaliczyło, czy nie?
Idę sprawdzić.
To jest fetysz drzwi.
Paulina, daj bliżej mikrofon buzi.
O, pięć, M F pięć.
M F pięć już?
Tak. Jinn Oni. Czyli tak, może być albo orby, albo writing.
E, tak, przy krucyfiks, e, Boże, kadzidło zaliczone, czujnik ruchu zaliczony, jeszcze krucyfiks idę obejrzeć.
Czekam, aż obejrzysz orby, wyszedłem stamtąd.
Z jednej nie ma. Czekaj, bo drugą przeskoczyłam. Nie.
Martwi mnie, że ten pokój jest taki malutki i może być ciężko, wiesz.
No.
W jakimś małym rogu może.
Ta druga, ta druga chyba nie jest włączona.
Generalnie został, został krucyfiks.
Czekaj, włączę.
Nie, jest włączona, ale jej nie widzę. Byście musieli dać kamerę w drzwiach.
Okej, dobra, czyli przestawić muszę jedną na jedną, na inną stronę i jedną dać przed drzwi. Bo jedna tak. Okej. I druga przed drzwi. Hmm, czekaj, nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Czy tam jest światło zapalone?
Tak, bo sobie przenosiłem przy zapalonym świetle. Czekaj, dobra. Sprawdź na razie na tej zewnętrznej, potem zamknę, że jest sprawdziła. Nie świeć.
Ale nie świećcie mi. Świe- świeci mi ktoś dać.
Marcin, nie świeć.
Poczekaj chwilę.
No Marcin świeci.
Już nie świecę.
Powiedz, jak sprawdzisz tą zewnętrzną.
Z zewnątrz. Ta, co stoi w drzwiach.
Mhm.
To sprawdziłam.
Ale tam jest zeszyt już zaniesiony.
Okej, to teraz zamknę ci drzwi. Teraz możesz sprawdzić tam, czy nie ma za drzwiami na przykład.
Nie.
Okej. O, pojawił się, bo mi chuchnął. I teraz jeszcze jedną stronę trzeba sprawdzić. To, a, książka jest zapisana, już teraz zapisana.
A ja niosłam drugą.
Czyli mamy oni.
No i bajeczka.
Aż może jeszcze jedną zapiszesz.
Drugi autograf da.
O! Jeszcze nie.
To weźmie, weźmiemy, weźmiemy ten do busa.
I drugiej nie zapisała. Ja nie widzę drugiej zapisanej.
Ale to da. W sensie da, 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 zaraz, patrz. O! Asie.
Gasi światło.
Ale nie ma
Oni.
Nie.
krucyfiksu jeszcze.
Aha! Wyłączyło nam korki.
No nie.
No i rzuca rzeczami. Dawaj podpis, duchu.
Ale tam czujniki wariują, gdzie wychodzić.
No bo nie, bo ja tam chodzę i Paulina.
No.
To dlatego.
No mówię, wariują, bo są trzy dane.
O, ruszył drzwiami.
Gdzieś.
No znowu, no.
A mamy jego zdjęcie, czy nie?
Co za lamus.
Nie, nie mamy jego zdjęcia zrobionego. A jak z misami jeszcze raz, Ruda? Jakie tam są?
Krucyfiks pewnie został.
Krucyfiks.
Ale krucyfiks został, cała reszta zrobiona.
A, dobra. To czekamy, Paulina.
O. Czekaj, ja się schowam za drzwiami, może mnie nie zauważy.
No i trzeba zdjęcie zrobić, nie?
No, przydałoby się.
A ja się schowam w pierwszym pokoiku. O, H zrobił.
O!
A, no, słyszałam.
Na, e, o kurde, u Rudej wykrywa dźwięk z słuchawek.
Jak mówi. Bo usłyszałem u Rudej to H.
Mhm. Też.
Aha, czyli nikt go nie słyszał, tylko ja. Wychodzę.
Tak, i było słychać z, two- z twoich słuchawek.
Mhm.
Boże, jak mam to zrobić, żeby nie było słychać?
Bo jak mówiłaś to akurat wtedy, no. Ale nie bez, zostaw, jest dobrze, bo to w sensie mówiłaś akurat i wiesz. Ale to dobrze, bo mikrofon jest czuły i słychać cię wystarczająco dobrze.
A ja już weszłam, bo zrobił mi H, czemu zawsze mi wszystkie duchy robią H?
On się, on się z ciebie śmieje, Ruda, musisz mu pokazać.
<chuckles>
Że jesteś pan.
Pokaż mu, kto tu rządzi.
Właśnie, uderz go czy coś. Rzuć w niego krucyfiksem, świeczką.
Co za menel, wyłączył światło.
No.
No, korki wyłączył.
A ja.
Co ty? Boże, u mnie to wpadło pod ziemię i wyszło z powrotem.
<laughs>
To było.
Co, co?
Hmm. Bugo- zbugowało się i miałem tak jakby deszcz mi padał przez sufit.
Marcin, chodź. Z tej strony Sizero. Dzisiaj robimy streama z opuszczonego więzienia. Są tu paranormalne... Y, paranormalne... O, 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 czy mamy tutaj panią, która jest chyba chora.
Patrzcie, umyję drzwi.
Jesteśmy w opuszczonym więzieniu, a ta, ta, ta,
Drzwi, cicho.
Zamykamy panią.
ta pani myje drzwi.
No. Ja to tylko
Ej.
To, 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 nie, to nie jest, to nie jest normalne.
sprzątam z zero.
Jako kierownik planu każę wam zrobić coś ciekawego. Na przykład udawajcie Hunta.
Już przez chwilę myślałem, że jest naprawdę hunt.
No, udawajcie Hunta, wyłączyłem latarkę, żeby była większa oglądalność.
Czekaj, przez drzwi będę ten wystawać. <laughs> Czekaj, wygnie mnie.
O nie, Hunt, Hunt, musimy uciekać. O nie, o nie, drzwi się zbugowały, możemy przez nie uciec.
Szkoda, że tu nie da tak się zrobić, żeby iść na czworaka, tak jak w tym.
O tak, uciekliśmy
<laughs>
No i świetnie.
przed Huntem.
U mnie wyszedłeś przez zamknięte drzwi, Marcin.
Co?
No.
Zresztą dziwne.
Ej, ten duch jakiś spokojny jest za bardzo.
Bardzo spokojnie.
Bo mnie tam nie ma. <chuckles>
A zobacz krucyfiks, Ruda.
O, drzwiami rusza non stop.
Idę.
A zakład, że on...
Patrz, kup, kupiłem ci statyw, proszę.
Siu, siu, siu. Siu, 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 siu.
To statyw dla ciebie.
A zakład, że on nie zhuntuje ani razu?
Może tak
No to wejdź. Posiedź tam kilka minut.
Boże, jak ten ludek powoli chodzi. Krucyfiks zniknął, mamy wszystko.
No właśnie, coś tak czułem, coś tak czułem, że dlatego.
Czyli czyli możliwe, jak on mi zrobił H, o i chciał was znowu hańcić, ale mu nie wyszło.
No, no to wszyściuteńko.
Chodź, Paulina, trzymam ci drzwi.
Okej. A ja się zaczęłam bawić drzwiami, którymi on rusza.
Generalnie był...
O, znowu na dziesiątce był. Skacze na dziewiątka, dziesiątka.
Oho. No już wyszliśmy spokojnie.
Generalnie był na przegranej pozycji, bo dwa krucyfiksy objęły cały pokój.
No w sumie, w sumie nawet jeden by chyba na spokojnie objął. Bo to jest trzy na trzy.
Nie, nie objąłby. A dwa met-, dwa i pół metra obejmuje.
A, a myślałem, że trzy.
A.
Więc by się zrespił w narożniku, to nic.
Yy.
Teraz uśmiechnijcie się, uśmiechnijcie się do grupowego zdjęcia.
No to nie, nie no, nie zres, nie zrespiłby się.
No.
Uśmie- uśmiechnij się do pojedynczego zdjęcia.
No, odsuń się, no ładnie stańcie obok siebie. Nie w sobie, obok siebie.
<laughs> No właśnie. O.
I teraz cheese.
Ej, nie, stój, bo ej, nie, bo ej, Sizero zasłania mi mój ryj mój y, aparatem.
I...
Co?
Nie, nie zasłania ci nic.
Wyrzuć ten aparat.
A nie zasłaniam ci nic.
Ja go widzę przed gębą.
Nie, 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 spokojnie.
Ale u mnie jestem w ogóle za tobą totalnie.
<laughs>
Ja nie wiem jak...
Słuchajcie, teraz zmieniamy fotografa. Marcin, stań tutaj z nimi. No, no Boże, dobra.
Ej, jak, ej, tak jak, ej, czekaj, czekaj, tak,
Chodź Paulina, robimy im zdjęcie.
A, robimy im zdjęcie, dobra.
ej, tak jak się w gim... Nie, chodź jeszcze tutaj do nas.
Śliczne.
Chodź, stań, z...
Tylko że Marcin u mnie uderza rudą w głowę.
ej, czekaj, czekaj. Stań, stań bardziej przy półkach. I tak jak w gimnazjum się robi, jak chłopacy musieli klękać przed dziewczynami do zdjęcia.
No.
Ale, ale jeszcze ktoś musi na ławce stanąć.
Nie, no, no to, ej, klęknij.
Chodź tu, Paulina, wstaj.
A, no tak.
Mm, ale dupcia. Y <laughs> Dobra, jedziemy.
<laughs>
No, to, to by było chyba na tyle.
Moje aktualne zdjęcie nada się idealnie na miniaturkę.
Generalnie łapeczka, subik, dzwoneczek. Pa, pa!
Pa!
A.